Cześć Wam! Nagrywam dla Was już w nowej lokalizacji, czyli w moim mieszkaniu w Gdańsku. I dzisiaj będzie film z pielęgnacją włosów i wybaczcie mi to tło, ale niestety zapomniałam przy przeprowadzce wziąć ze sobą parasoli do lamp. Wzięłam statywy, żarówki, takie różne pokrowce, ale nie wzięłam parasoli, więc niestety dzisiaj nie będzie ani ładnego tła, ani ładnego światła. Z tego względu, że właśnie siedzę w połowie w kuchni i światło z kuchni na mnie pada. Ale uparłam się, że dzisiaj ten film dla Was nagram, więc nagrywam. Jeżeli chodzi o moje włosy, to już nagrywałam kilka takich filmów i zawsze Wam się podobały, więc postanowiłam, że teraz też nagram. Jeżeli chodzi o same moje włosy, to ja byłam 2 dni temu u fryzjera i trochę je podcięłam, bo końcówki już miałam naprawdę bardzo zniszczone. Jeżeli chodzi o to, co robię z moimi włosami, to staram się jak najmniej, już ich nie prostuję, chyba że gdzieś wychodzę i w ciągu dnia coś mi się pofalowało tutaj przy twarzy, to wtedy je wyprostuję z przodu, ale tak raczej nie używam niczego oprócz suszarki, której też unikam, bo najczęściej po prostu myję włosy wieczorem i kładę się z mokrymi spać, co też może nie jest najzdrowsze, ale zdrowsze na pewno niż takie ciepło. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o to, co z nimi robię i czy poddaję je wysokiej temperaturze. Więc zaczynamy, trochę się do Was przybliżyłam. Jeżeli chodzi o szampon, jakiego używam, to w tym momencie jest to Garnier Fructis Goodbye Damage. <clears throat> Do włosów bardzo zniszczonych z rozdwojonymi końcówkami. On tutaj ma olejek z owoców amli i jest napisane, że możemy cofnąć w tydzień rok uszkodzeń włosów, co oczywiście nie wydaje mi się, żeby było prawdą. Uważam, że może być, może nie tyle co byle jaki, ale większość szamponów spisuje się tak samo. Ja używam właśnie do włosów zniszczonych, ale poprzedni mój szampon to był z Head & Shoulders, taki z migdałami, coś takiego. Jakoś nie przywiązuję do tego zbytnio uwagi. Najczęściej patrzę, że był przezroczysty, ten akurat nie jest, dlatego że one są lżejsze i ja mam bardzo dużo włosów, one są ciężkie i szybko się przetłuszczają, dlatego staram się używać lekkich kosmetyków, które nie będą ich dodatkowo obciążać, ale ten szampon jest spoko, nie widzę żadnych tam dobroczynnych wpływów na moje włosy dzięki temu szamponowi, ale jest naprawdę w porządku. Jeżeli chodzi o szampon, który też bardzo lubię, to jest właśnie szampon z Pantene, taki przezroczysty w dużym opakowaniu z błękitną nakrętką i właśnie tamten szampon jest bardzo lekki, pięknie pachnie i spisuje mi się dobrze. Wybaczcie mi, jeżeli w tym filmie będę mówiła troszkę Właśnie tak jak teraz mówię. Troszkę się odzwyczaiłam od kamery i po prostu ciężko mi jest zebrać słowa, tym bardziej, że siedzę w kuchni i mam przed sobą piekarniki i różne takie rzeczy. Ale dobra, przechodzimy do odżywki. Odżywki, jaką używam, jest to też Garnier Ultra Doux. To jest chyba po francusku. Włosy suche i zniszczone, olejek z awokado, masło karite. Jeżeli znacie mnie już od dłuższego czasu, to wiecie, że kiedyś uwielbiałam tę odżywkę. Ona kosztuje 8 zł w Rossmannie, to ma 200 ml. I no, powiem Wam, że dla mnie osobiście nie jest wydajna, z tego względu, że ja używam odżywek i masek bardzo dużo. Mam, tak jak mówiłam, mam bardzo dużo włosów i są długie, więc potrzebuję tej odżywki dużo. I co jest jedyne, co mi w niej nie pasuje, że naprawdę trzeba jej dużo nałożyć, żeby poczuć, że ta odżywka jest na włosach. Ja lubię czuć, jak przejadę, że faktycznie czuję, że mam coś na włosach, a ta odżywka jakby ona od razu wsiąka i nie czuć jej na włosach. Jeżeli chodzi, czy pomaga z rozczesywaniem włosów, to jest ok, jeżeli przed umyciem włosów je rozczeszę, bo najgorsze, co możecie zrobić, jeżeli macie takie włosy jak ja, to nie rozczesać ich przed myciem, czyli na przykład jeżeli macie w koku albo w kitce, gdzie one są później trochę poplątane, od razu je myć, dlatego że ja później nie mogę ich rozczesać i muszę psikać sobie produktem, który zaraz Wam pokażę i nawalić tego tony na włosy, żeby mi się rozczesały, ale jak je rozczeszę i później myję, to ta odżywka jest bardzo fajna, zmiękcza te włosy, są takie bardzo gładkie po umyciu. Ale to nie jest mój numer jeden. Ja z reguły używam maski z Kallosa, co też Wam już kiedyś mówiłam. Nie mam niestety Wam, żeby pokazać, bo jedyne co mam, jeżeli chodzi o te maski, to coś takiego, bo właśnie byłam ostatnio w domu w Koszalinie i przelałam sobie tą maskę do takiego 100 ml pojemniczka, bo nie chciało mi się po prostu litrowego opakowania maski ze sobą targać do pociągu, więc sobie trochę przelałam i muszę się zaopatrzyć w pełne opakowanie. Ale jeżeli chodzi o te maski z Kallosa, to tak jak wiecie, ja je uwielbiam. Naprawdę dobrze się sprawują, super się po nich włosy rozczesują, mają bardzo ładne zapachy. Moja ulubiona jest chyba keratynowa, ale miałam też bananową z algami i jeszcze wiśniową i wszystkie były fajne, ale tak jak mówię, najlepsza wydaje mi się, że jest ta keratynowa i bananowa. To są moje takie dwa ulubieńce i na pewno jak teraz będę kupować, kupię którąś z tych. One są dostępne w Hebe za 11 zł z groszami. Za litr maski, no powiedzcie, czy to się nie opłaca. Moim zdaniem to jest super cena i w stosunku do jakości naprawdę Wam polecam, bo one są takie, że właśnie czucie na włosach, jak je nakładacie, bardzo ładnie pachną i nie trzeba wcale trzymać ich na głowie nawet tych 15 minut czy 10. Ja używam tych masek jako odżywkę, to znaczy po myciu właśnie wyciskam włosy, nakładam je dosłownie, nakładam tę maskę na dosłownie minutę lub dwie i spłukuję, bo nie mam czasu się bawić w takie rzeczy, tym bardziej jak myję rano włosy, To chcę, żeby to było jak najszybciej, nie lubię myć włosów, po prostu jest to dla mnie męczące, już później to samo suszenie i rozczesywanie ich. Dlatego lubię produkty, które działają szybko i dobrze, więc tamte maski z Kallosa bardzo Wam polecam. Wydaje mi się, że której nie weźmiecie, będziecie zadowolone. No ja mam na razie taką, <laughs> więc Wam nie pokażę. A jeżeli chodzi o właśnie tą odżywkę, jeżeli nie macie bardzo problematycznych włosów i chcecie, żeby one po prostu były gładsze, to bardzo Wam polecam, ona kosztuje 8 zł. Dalej, jeżeli chodzi o rozczesywanie włosów, to Gliss Kur to też jest mój ulubieniec od lat. Może nie ta wersja akurat, bo tę mam pierwszy raz, ale używałam wcześniej i... aż mi się głos <laughs> trzęsie. Używałam wcześniej kilku innych i naprawdę moim zdaniem są to świetne odżywki w sprayu. Ta akurat jest bla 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 z olejkami, włosy podatne na rozdwajanie i tutaj coś jest napisane, aha, że z 8 olejkami i z keratyną. No to już możecie sobie doczytać we własnym zakresie. Dla mnie po prostu odżywka ma sprawiać, że włosy będą mi się lepiej rozczesywały. I ta odżywka to robi. One kosztują około 15 zł i nie bądźcie zawiedzone, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu i pokazuję podobne produkty jak jakiś czas temu. Ja po prostu jak polubię jakiś produkt, tym bardziej z pielęgnacji, to trzymam się go przez miesiące, a nawet lata. Ale jeżeli nadal się ich trzymam, to właśnie świadczy o tym, że dla mnie są naprawdę bardzo fajne, więc polecam Wam spróbować tych odżywek z Gliss Kura do rozczesywania włosów. One też są bardzo wydajne, ja je kupiłam dobrych parę miesięcy temu, już nawet nie pamiętam kiedy, a mam jej tak mniej więcej, więcej niż połowę, mniej więcej więcej niż połowę, a ja psikam ich naprawdę bardzo dużo, to znaczy tej odżywki, także spróbujcie sobie koniecznie, jeżeli szukacie czegoś do takiego właśnie ekspresowego w sprayu, to polecam. Na ratunek moim zniszczonym końcówkom, już teraz nie, przychodził zawsze właśnie olejek z Elbiotiki, z Biovaxu i jest to on z olejkiem arganowym, makadamia i kokosowym. Olejek jest fajny, dobrze wygładza te włosy, na przykład jeżeli je suszę, one później są takie napuszone. Użyję tego olejku i są bardziej gładkie, lejące, także to na plus. Jeżeli puszą Wam się włosy po suszeniu, chcecie, żeby były takie bardziej zwarte, gładkie, lśniące, to jest spoko, ale nie jest to coś, co jest naprawdę wow i będę do tego wracać zawsze. Myślę, że jeżeli mi nic nie polecicie, to pewnie kupię jakiś przypadkowy olejek, bo wydaje mi się, że one mają podobne składy i podobnie działają. No i jeżeli chodzi o produkty, których używam, to to wszystko. Nie podam Wam żadnego... Co ja tak dziwnie mówię, jak jakiś robot. Nie podam Wam żadnego cudownego sposobu, jak zapuścić włosy, bo to najbardziej Was u mnie interesuje. Zawsze wszyscy mi mówią, że tak szybko rosną mi włosy. Ja sama tego tak nie zauważam i jeżeli nie widzę się z kimś przez parę miesięcy i mnie widzi, to zawsze jest o matko, jak Ci urosły włosy. Ale Nie stosuję, tak jak widzicie, nic nadzwyczajnego, to musi być po prostu samo z siebie. Jeżeli chodzi o produkty na porost włosów, to słyszałam, że bardzo dobra jest wcierka z czego? Ja nawet ją mam na półce. Kurczę, jak się nazywa ta firma? Już teraz nie będę wstawać, ale dam Wam w opisie, na pewno ją znacie. To taka bursztynowa. Ponoć super działa, tak samo drożdże. Ja nic takiego nie stosuję, więc niestety Wam nie pomogę, ale to, co jest ważne, może ja się do tego nie stosowałam, ale powinno się podcinać włosy raz na jakiś czas. Już nawet nie mówię co te 2 miesiące, tak jak zalecają fryzjerzy, bo ja, tak jak mówię, ja sama się do tego nie stosowałam i bardzo, bardzo długo nie obcinałam włosów, ale nie miałam jeszcze ich aż tak tragicznie zniszczonych, ale było widać to, że przy każdym rozczesywaniu ich leciało bardzo dużo i to może być też nie kwestia tego, że Wam rosną wolno włosy, ale jeżeli macie je bardzo zniszczone, to one się po prostu kruszą i to, co Wam się kruszy, później Wam odrasta i to się wyrównuje i może wydawać się Wam, że włosy Wam nie rosną, a one po prostu przy każdym czesaniu czy nie wiem, myciu, one Wam się kruszą, te końcówki, bo są już bardzo zniszczone, także weźcie to też pod uwagę. Ja się przełamałam, poszłam, trochę podcięłam, może tego tak bardzo nie widać, ale to, co było najbardziej zniszczone, poszło do kosza. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Koniecznie podzielcie się ze mną swoimi ulubionymi produktami do pielęgnacji włosów, bo może znajdę coś dla siebie. Jeżeli Wy znaleźliście coś albo używałyście tego, to też dajcie znać, jak Wam się sprawowało, a ja się z Wami żegnam i do następnego. Pa, pa!